O, jeszcze Piotrek się tutaj dobija. No na razie, to co tam masz jeszcze szybko, bo tu mieliśmy rozmówców, cholera.
Widziałem, kurwa, teraz wszyscy, wszyscy są, kurwa, widzę teraz zadowoleni z rozmowy, kurwa, z, Bejo, z Bejomatem, kurwa.
A ty nie jesteś zadowolony?
Bejomat, jak mnie słyszysz, pewno Bejomat mnie słyszysz, niedługo wizyta w Żabce na Skalnej, tam gdzie, tam gdzie, tam gdzie masz koleżankę, u której załatwiałeś prytę.
Ale Piotrek, stop, stop, stop. Ale Piotrek, stop, stop, stop. Piotrek, stop, stop. Masz kwity. Dlaczego ich nie wykorzystujesz?
Co mam kwity?
No masz kwity, masz pozew, no. Z, tutaj Konrad powiedział, a, ale, ale poczekaj.
Ale mogę sobie powiedzieć, co chcę, czy nie mogę? Czy, czy co, uraziłem twojego kolegę zacnego?
No nie, ale tylko słuchaj, Konrad się napracował nad tym, żeby s, s, stworzyć.
Ale przed chwilą Konrad był upośledzony.
Ale poczekaj, no ale masz, masz, masz kwity, nie możesz tego, nie możesz tego załatwić normalnie?
Ale chwilę, teraz ja mówię. Przed chwilą wyzywałeś, przed chwilą wyzywałeś Konrada, że jest, że jest psychicznie upośledzony.
No dobra, dobra, no to, no, no tak, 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 tak,
Teraz już Konrad. Y, Boguś, Bogumił, Boguś, daj. Wiesz co,
no, Bogumił,
ja, ja ci powiem jedno.
no,
Ja jakbym rozmawiał z, z Rudym albo z Bogumiłem na czacie, dotykał się pałkami, to byście mnie ukrzyżowali.
mhm, no. A dlaczego? Dlaczego, Piotrek, ale dla, a dlaczego?
Ukrzyżowalibyście jak kurwa, jak tego świętego.
Zobacz, zobacz, ja, ja, ja jeszcze nie jestem ukrzyżowany.
A o czym ty pierdolisz? Umiecie się kurwa ustawiać jak skurwysyn, a potem i tak kurwa zganiacie na innych.
Ale jak ustawiać, no? Ale większość spraw została teraz moim zdaniem wyjaśniona. No ludzie mają jakiś pogląd.
Jaka wyjaśniona? Zastawiał się śledztwo, śledztwo, w dupie śledztwo. W Tychach byłem na posterunku, to jakżeś kwiczał. O, był na posterunku, a był, byłem właśnie, nagrane mam, jak byłem na posterunku, jak, jak bej z ciebie, jak bej z ciebie zrobił świnię, szmatę, którą policjanci się śmiali.
Nie, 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 nie. Piotrek, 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 już, już, już.
Skąd pan go znasz? A ja mówię, znikąd właśnie, to jest wasz podopieczny.
Piotrek, to daj te kwity, to ja przepiszę tylko imię i będzie w sam raz.
Ty, kwity to se możesz, wiesz co, przepisywać.
No, no ale wyślesz je czy nie?
Chuj cię to obchodzi, zapytaj się Beja. Rozumiesz?
No kurwa, chłopak, chłopak zrobił, chłopak zrobił kup, kupę roboty, a ty chcesz jeździć po sklepach, po żabkach.
Zapytaj się Beja. Jak pojadę... Co kupę roboty? Dopiero, dopiero wyzywałeś Kawulę, do mnie mówiłeś, że Kawula mnie podpuszcza, że chcą sobie załatwić swoje sprawy mną, a teraz już odwróciłeś kota ogonem?
No. No to chcą czy nie chcą?
Ale chwilę, no ty mówiłeś.
No ale, ale, no ale według ciebie chce czy nie chce?
Nie słuchaj ich, nie słuchaj ich, bo oni chcą y, ręce mieć czyste, a chcą tobą załatwić Beja.
No, ale to jest prawda, czy, ale to jest prawda, czy nie?
Dlatego oni sami tego nie słuchają. Nie, nie przerywaj, ale proszę, nie przerywaj, nie przerywaj, nie przerywaj, bo
No. No ale tylko pytam, czy, czy, czy tak jest jak, ale powiedz tylko, czy tak jest jak mówiłem, czy nie?
nie przerywaj, nie przerywaj.
O, widzisz.
Bo ja widzę, że co innego mówisz do mnie, co innego mówisz do nich, co innego do wszystkich mówisz.
No.
Dopiero żeś wyzywał go od psychicznie chorego, yy, mnie mówiłeś, nie słuchaj, bo oni cię chcą wciągnąć, bo z Bejem sobie nie mogą dać rady i ciebie chcą wciągnąć.
No.
Teraz już jest odwrotnie. Kwity chcesz, kiedy wyślę, kiedy nie wyślę, wyślę do Biedronki na Skalnej yy, w Tychach. Tam, tam, tam jest biuro podawcze. Pryty tam sprzedają.
No to wolisz, wolisz jeździć i robić z siebie idiotę?
Jak tam... Jak tam, Beju, Karolina? Jak tam Karolina jeszcze pracuje? Jeszcze pracuje?
No widzisz, no.
Bo już chyba zostałeś odcięty od pryt. Co? Co widzę? Co widzę? Ja widzę właśnie, ja widzę właśnie jak ty załatwiasz.
No na razie widzę ploty, no. Na razie, na razie widzę ploty, no.
Ja widzę jak ty załatwiasz. Cicho! Ja widzę jak ty załatwiasz sprawy.
To daj mi te, daj mi te miejscówki, daj mi te miejscówki, to ja pojadę, bo tam...
Wiesz jak załatwiasz sprawy? Z każdym, z każdym chcesz tu, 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 tu. A teraz do mnie mówisz o kwity. Dopiero wyzywałeś Kawulę, yy, że chce moją, moją dupą se chce podetrzeć, kurwa, swoją dupę.
Chcę czy nie chcę?
Co?
Chcę czy nie chcę?
No przecież to ty mówiłeś, że on chce.
Ale pytam się ciebie, no jak ty to odebrałeś? Chcę czy nie chcę?
Ja nie odbieram. Właśnie ja ci nie, nie, nie dałem odpowiedzi, ale ja widzę, że sam sobie już teraz odpowiadasz.
<laughs> A więc jestem za, a nawet, jestem za, a nawet przeciw, tak?
Co ty pierdolisz?
No tak, no Piotrek, no przecież, przecież, ale poczekaj, ja nie wyzywałem, ja nie wyzywałem, ale poczekaj, nie wyzywałem Kawuli z tego względu, że każe ci jechać gdzieś robić rozróby, tylko, no, no ale przecież, a czy on cię namawiał do tego, żebyś je, jeździł po, po Biedronkach?
Pierdolisz. Dopiero wyzywałeś Kawulę, ja i Olo, ja i Olo. Ale co ty gadasz? Ale o czym ty gadasz? O czym ty gadasz? Ty, daj mi dojść tylko do słowa, bo, bo widzę, że jak tobie się prawdę mówi, to ty już zaraz zmieniasz temat.
No mów, mów, mów.
Sam wyzywałeś Kawulę, że chcę sobie moimi rękami dupę podetrzeć, bo oni nie umią Beja załatwić, chcą ciebie na minę.
No. Chcę czy nie chcę?
Tak mówiłeś czy nie?
No tak mówiłem, ale chcę czy nie?
No to, no to wreszcie ty, a teraz mi o jakichś kwitach mówisz, kiedy ja będę wysyłał kwity?
No bo masz.
Jak ja ci mówiłem, że choć jedziemy do, do tych, zrobimy porządek, to ty powiedziałeś, że nie.
Ale jak ty chciałeś w Tychach zrobić porządek? Powiedz mi.
Normalnie, normalnie.
No jak? No ale jak?
A, widzisz, i tu cię boli, bo nie wiesz jak.
No. No nie wiem, no bo muszę wiedzieć, jak jadę, to muszę wiedzieć, jak mam zrobić porządek.
Ty nigdzie nie pojechałeś i powiedziałeś, że nigdzie nie będziesz jechał, nigdzie nie będziesz składał żadnych papierów. Tak powiedziałeś.
No tak powiedziałem, a ty co powiedziałeś?
No i co? I teraz, i teraz tak, ten zadałeś mu pytania, a on się, yy, on się ten, bo to prokuratura, bo to prokuratura, bo wszystko ma prokuratura, tak, wszystko ma prokuratura, wszystko ma prokuratura.
Piotrek, skończmy jeden temat.
Sam, sam y, nawet mam nagranie, gdzie Bej mówi, że ja jestem na telefonie tutaj y, z, z policjantami.
Piotrek, Piotrek, dobra, jadę z tobą, co, co będziemy robić?
No i to w dupę mnie teraz pocałuj, rozumiesz?
<laughs>
Teraz to mnie w dupę pocałuj. Jesteś, jesteś dobry.
Masz, masz jakiś plan na to? No już powiedziałeś, że do Żabki pojedziemy. Teraz gdzie jeszcze?
Dobry szmugler jesteś, dobry, dobry.
Dobry jesteś. Teraz widzisz, już wpierdoliłeś się w zasadzkę, bo, bo się z Bejem skontaktowałeś. Bej cię wydał, że, że na, na swojej społeczności, że się z nim skontaktowałeś po, po sprawie, to teraz udajesz, udajesz teraz artystę, który przeprowadza wywiady z Bejem, z tamtym, z tamtym. O czym ty? Ty możesz mydlić oczy tym, tym ludziom, co tutaj, co tutaj cię słuchają, możesz im mydlić, ale mnie oczów nie zamydlisz, człowieku. Bo, bo,
No więc w jaki sposób ci mydlę te oczy?
no tak, no, bo, bo widzisz przecież.
No co widzę?
No widzisz, dałeś dupy z Bejem, to teraz udajesz głupka.
No.
To ja sobie będę robił teraz wywiady z kim? Yy, z Rudym se zrobię wywiad, z Aronem se zrobię wywiad i powiem, że jestem artysta, tak? Nie czepiajcie się do mnie, bo jestem artysta. Wszędzie chcesz sobie dróżki, wszędzie dróżki chcesz sobie tak zrobić, żebyś mógł wrócić po tych dróżkach.
A ja nigdzie nie, nie zamierzam wracać, po prostu robię to, co robią inni, no.
Mhm. Tak, piecze dupa, U B K, tak, tajkon. Dobra, ja mogę wam tylko powiedzieć, chuj wam w dupę, sram na to, kurwa. A niech się jeszcze do mnie któryś przypulta, że kurwa, ja mam współpracę z kimś, to ja wam, kurwa, drogi pokażę. Na razie.